Mówi się, że nie ma nic za darmo, a jednak za darmo może być ludzka życzliwość i chęć pomocy. Taką pomocą służą rodziny zastępcze. W naszym powiecie są to aż dwieście dwie rodziny. Aż i może tylko tyle. Potrzeby są dużo, dużo większe. Wciąż wiele dzieci czeka na nowych rodziców i na ciepły, bezpieczny dom.
Ja nie wiem, jak inni do tego podchodzą, nie? Dla mnie to jest po prostu pasja, tak? I, i dla, dla mnie takie wszystkie rzeczy, które się dzieją, to, to jest takie chwilowe jakieś zasmucenie. Ale tak naprawdę moje serce znów się wyrywa, jak słyszę o kolejnym dziecku, to wzięłabym każde następne i znowu mu pomogła. Nawet gdyby się miało okazać, że, że znowu źle tam gdzieś skończy. Chociaż wciąż mam nadzieję, że każde z nich naprawdę sobie ułoży życie jakoś tak inaczej i fajnie.
Nie od dziś wiadomo, że bycie rodziną zastępczą to niewątpliwie wielkie wyzwanie. Każdy, kto ma własne dziecko, wie, z jakimi problemami trzeba się codziennie mierzyć. Niemniej jednak, jak twierdzą rodzice zastępczy, warto podjąć ten trud, ponieważ to, co dostają w zamian, nie może się równać z czymkolwiek innym. Uśmiech szczęśliwego dziecka wynagrodzi każdy, nawet największy wysiłek.
No, największe problemy to mamy teraz ogólnie z jednym chłopcem, który, który wszedł w taki wiek, bo ma szesnaście lat, także no nie jest to łatwy wiek, tak? Mówią, burza hormonów i różne takie rzeczy, gimnazjum. Także myślę, że, że normalny, przeciętny y, y, szesnastolatek też ma jakieś tam swoje problemy i rodzice z nim mają. No do tego chodzi, dochodzi teraz taki balast, który on ze sobą niesie, tak?
Dom, niedzielny obiad, wakacyjny wyjazd, wspólne zdjęcie w ramce, święta. To kilka przykładowych skojarzeń ze słowem rodzina. Słowem, które roztacza nad nami swoistą tarczę, ochronny parasol. Dzięki temu ból staje się lżejszy, a śmiech zaraźliwy.
W roku szkolnym no, dzieci wybieram rano wcześnie do szkoły, także do południa jest wolne. Mam wtedy czas, żeby trochę ogarnąć dom, ugotować obiad, a potem dzieciaki wracają, zadanie, trzeba trochę z nimi pobyć, odrobić lekcje. Z własnymi córkami też jestem wciąż w Cieszynie, bo chodzą do szkoły muzycznej.
Z jakich powodów ludzie decydują się na rodzicielstwo zastępcze? Na czym polegają ich radości, a na czym troski?
Znaczy myślę, że początki już dżemały już jakoś tak, może nawet w małym dziecku, tak, bo zawsze kochałam dzieci. Jak miałam dwanaście lat, to moje wakacje to były takie, że, że zawsze jechałam tam, gdzie jest małe dziecko i tylko żeby go bawić, tak? Więc zawsze kochałam, uwielbiałam dzieci i jak żeśmy z mężem się pobierali, to, to już w naszych sercach była taka myśl, że, że chcemy pomóc jakimś dzieciom. No potem wiadomo, Różne takie problemy, zaczęliśmy sobie układać życie, myśleliśmy o własnych dzieciach, ale cały czas w tym sercu to było. I później po dziesięciu latach się to takie mocne pojawiło, że postanowiliśmy coś zrobić. To tak się jakoś dzieli, że, że są te trudne chwile, nie, które jakoś tam trzeba przetrwać i trzeba sobie umieć poradzić, ale potem przychodzą takie, takie fajne, które są taką nagrodą dla nas. No myślę sobie, że może jest dobrze.
Aneta Żwak mówi: jestem zwykłą osobą, która bardzo pragnie pomagać dzieciom, bo przecież to normalny dom, zwykła mama i zwyczajny tata potrzebni są każdemu dziecku, aby mogło się zdrowo rozwijać.
Znaczy, jeżeli chodzi z mojej strony, tak, to, to mój dom jest otwarty dla nich już na zawsze, tak, jak, jak, jak dla moich dzieci i oni o tym wiedzą. Yy, mamy dziewczynę, która mówi, ciocia, ja cię nigdy nie opuszczę, także jeżeli tak się stanie, to, to oczywiście zostanie. Yy, z chłopcami to tak różnie bywa, bo tak widzę, że trochę mama ich tam zaczęła przekonywać i, i zaczynają się patrzeć w tamtym kierunku, żeby wrócić do mamy. No tylko, że tam nie ma do czego wracać, nie? Także no zobaczymy, czas pokaże, nie? Myślę, że wszystkie są nasze, że naprawdę świetnie się zgrały, że, że są tak ze sobą związane, że, że nawet jak jest jakaś złość między nimi czasami i moje córki są już po prostu też zmęczone, to, to czasami jakieś takie słowo, no to co oddajemy, to po prostu nie wchodzi w ogóle w jakoś tam w rachubę i zaczynają krzyczeć, nie mamo, tylko nie to. <laughs> Także myślę, że, że naprawdę jest taka, taka fajna więź i, i tak fajnie się, się dograły.
Zastępcze rodzicielstwo jest szczególnym zadaniem. Zastępcze rodzicielstwo nie jest przecież zastępowaniem rodziców, ale raczej pełnieniem funkcji rodzicielskiej. Tu potrzebna jest prawdziwa motywacja. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego Barbara Stelmach-Kubaszczyk.